Maćku, to jest ćwierćfinałowy odcinek dziesiątej edycji.
No właśnie, jak ci się podoba? Ostatnio rozmawialiśmy na gali, ja ci mówiłem, że musisz przyjść, że będzie fajnie, a to jest dopiero początek.
No i przyszła... To jest dopiero początek, jeszcze się dobrze program nie zaczął, a ja już się czuję tak, fenomenalnie, już tutaj chciałam nóżką tuptać.
No w ogóle się nie zaczął, jeszcze dwie godziny.
Szkoda, że ty nie chciałeś.
Nie, no ja muszę się na razie koncentrować i energię kumulować na program.
Jasne, zobaczymy po programie po prostu <laughs> w takim razie.
Dokładnie.
Maćku, to jest e, ćwierćfinałowy odcinek. E, jak ty się czujesz w roli prowadzącego program taki typowo taneczny?
Wiesz co, no ja się dobrze czuję, bo końcem końców ja tutaj nie muszę tańczyć, tylko moją rolą jest prowadzenie programu, więc to raczej opiera się to na pewnych e, twardych i miękkich umiejętnościach, które posiadam z innych projektów. A poza tym ja już kiedyś robiłem podobny program, więc tam mniej więcej wiem, o co chodzi. E, aczkolwiek to jest bardzo trudny projekt, bo jestem tutaj sam, jest tylko jeden, jeden prowadzący, nie tak jak w większości, że jest dwójka. No więc z jednej strony jest łatwiej, bo nie muszę się martwić, że na przykład odbijamy jakieś sytuacje na antenie i na scenie, a z drugiej strony jest trudniej, bo jak się zaczyna tonąć, to nikt ci nie rzuci koła ratunkowego. A zawsze ten drugi prowadzący to jest swego rodzaju pomoc w takiej kwestii.
A czy w tych live'owych e, odcinkach zaskoczyło cię tutaj coś szczególnie?
Tempo.
Okej.
Nie, no to jest mega tempo, no bo program mm, niby ma tam, powiedzmy na antenie to jest jakieś godzina trzydzieści, ale to są breaki reklamowe i wszystko. A mamy kilkanaście występów tanecznych, oceny jurorów, materiały wideo. Tutaj naprawdę mam wrażenie, że przede wszystkim utrzymanie odpowiedniego tempa, odpowiedniej energii to jest największe wyzwanie. No dużo się dzieje, ale fajnie, bo...
Może jednak poprosimy o całkowite wyciszenie muzyki, bo już zaczynają się wywiady.
Tak, tak, no, no właśnie, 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 jak widać.
Zakładów pracy.
Dziękujemy bardzo. E, Więc w każdym razie to, to jest spore wyzwanie. Nie ukrywam, że chociaż na przykład Dzień Dobry T V N jest programem, który trwa trzy i pół godziny, ale tamto tempo jest dużo bardziej takie wolne, ym, rozkładają się te akcenty, czasem jest szybciej, czasem jest wolniej. Jest dużo sytuacji na siedząco, w moim wieku to ma znaczenie. A, a tutaj po programie, który tam na antenie jest godzinę trzydzieści, jestem naprawdę fizycznie zmęczony, nie? I też tak intelektualnie, bo, bo gdzieś tam no, muszę sobie to wszystko w głowie poukładać i, i zachować taką mega energię.
Mhm. No właśnie, tutaj powiedziałeś trochę o Dzień Dobry T V N, więc tak na chwilę przeskoczę z tematem. E, jakbyś miał powiedzieć, wolisz prowadzić tego typu programy, czy jednak ta telewizja śniadaniowa to jest jakiś twój taki e, konik?
Tego się nie da porównać. Program typu Dzień Dobry T V N jest super ciekawy pod kątem takiej ogólnej sprawności antenowej, takiej umiejętności dostosowania się do różnych tematów, elastyczności. Wymaga specyficznego przygotowania też takiego merytorycznego. No wiesz, ja muszę czytać dokumentację, muszę się gdzieś tam sobie w głowie poukładać, o czym chcę rozmawiać z tymi ludźmi.
Mhm.
E, oczywiście pewnie niektórzy bardzo ambitni dziennikarze stwierdzą, że to nie jest żadne dziennikarstwo. Moim zdaniem jest to jak najbardziej połączenie dziennikarstwa I trochę jednak takiego entertainmentu, rozrywki. Wymaga to naprawdę sporej e, takiej umiejętności dostosowywania się do różnych sytuacji. I to jest bardzo ciekawe. Poza tym ma to też swoją zaletę, bo to jest coś regularnego, dzięki czemu wchodzi się w taki rytm. To trochę jak ze sportowcem, który jest w takim rytmie meczowym, rytmie startowym, to my jesteśmy w takim samym rytmie. Zresztą to od razu widać, że jak się jest za długo, ma się przerwę od programu, to też jest ten pierwszy moment takiego trochę, że trzeba się rozruszać, trzeba się rozgrzać. I te programy poranne naprawdę bardzo polubiłem. Nie spodziewałem się, że sprawi mi to taką przyjemność. Natomiast praca tutaj to jest zupełnie innego rodzaju robota. Ona jest znacznie mniej dziennikarska. No tak naprawdę, co ja tam zadaję jedno proste czy dwa proste pytania. Tu jest bardziej, tu, tu dużo więcej muszę poświęcić uwagi na to, żeby podtrzymywać atmosferę, żeby napędzać, nakręcać ten program. Jest olbrzymia odpowiedzialność. Jednocześnie kłopot jest taki, albo wyzwanie jest takie, że no, no, muszę być super błyskotliwy, super szybki, no i tu nie ma miejsca na zastanowienie się. To musi lecieć i to też jest super fajna sprawa i to też daje mi taki zastrzyk adrenaliny, który powoduje, że gdzieś ta praca wciąż mnie kręci. A, a w sumie no, no, no nie ukrywam, że miałem taki moment, zresztą chyba nawet o tym rozmawialiśmy jakiś czas temu, że, że czułem się, może słowo wypalony, wypalony jest za duże, ale, ale gdzieś nie, nie czułem już takiego podniecenia, ekscytacji tym, co robię. W tej chwili jakby mam fajne kombo, bo jest i poranek, który daje mi dużo frajdy, jest e, You Can Dance, te odcinki na żywo, które są naprawdę takim, taką szansą na sprawdzenie się.
Mhm. A czy masz taki program, e, który gdzieś tam masz marzenia, który chciałbyś poprowadzić? Bo wiesz, czasami w internecie pojawiają się opinie, że Maciej Dowbor prowadził już chyba wszystko.
No wszystkiego nie prowadziłem, nie prowadziłem faktów. <laughs> Chociaż prowadziłem fakty sport, ale fakty sport prowadziłem dawno, dawno temu, ciebie nie było na świecie jeszcze wtedy.
O, o!
Natomiast faktycznie jest coś takiego, że e, kiedyś miałem dużo więcej marzeń związanych z tym, co jeszcze chciałbym prowadzić. Dzisiaj te marzenia wciąż są, ale z różnych powodów wiem, że chyba one się nie, chyba nie uda się ich zrealizować, bo, bo trochę zrozumiałem, jak zmienia się telewizja, jak zmienia się rynek. Myślę, że mm, są, wiesz co, to mi się przedefiniowało w ostatnim czasie i chyba jestem na tym etapie, kiedy w ramach przedefiniowywania swojego, swoich pomysłów na siebie jestem na tym etapie, że odrzuciłem te pomysły, które miałem kiedyś, a jeszcze wciąż nie przyszły mi do głowy te pomysły, które chciałbym zrealizować. Więc może jakbyśmy porozmawiali o tym za, za kilka tygodni czy kilka miesięcy, łatwiej byłoby mi to e, określić, bo teraz już wiem bardziej, czego już chyba nie chcę zrobić, albo wiem, że się nie da zrobić w ramach obecnych możliwości, jakie są w telewizji. I gdzieś jestem na etapie poszukiwania, co by mi sprawiło frajdę, co byłoby takim kolejnym celem na tym, na tej zawodowej bucket list.
Okej, w takim razie za te kilka tygodni, kilka miesięcy wrócimy do tematu.
No, bardzo proszę, jestem otwarty.
Może jakieś nowe, wiesz, pomysły gdzieś tam zagoszczą.
Pewnie się gdzieś, przed, pewnie się gdzieś przetniemy.
Na pewno. W takim razie wracamy teraz z powrotem do programu typowo You Can Dance. E, czy ty masz informacje na temat oglądalności? Bo ten program wrócił po wielu latach na antenę T V N-u.
E, I wiesz, w internecie są, padają różne słowa.
No słuchaj, ja nie śledzę tego aż tak bardzo, ponieważ koncentruję się na prowadzeniu. Wiesz, z oglądalnością to jest tak, że nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej, albo nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. Więc zawsze znajdą się powody do, do narzekania e, czy do zadowolenia. My się raczej skupiamy na tym, żeby robić bardzo dobry program, a, a, a wyniki to jest pochodna wielu czynników e, i nie mnie oceniać to, e, od czego jest to zależne.
Mhm. Mhm. A czy masz na przykład informację, że produkcja będzie chciała e, ruszyć z kolejną e, edycją?
Z doświadczenia wiem, że takie decyzje podejmuje się po sezonie, prawda? A my jesteśmy na razie jeszcze trzy odcinki przed końcem sezonu, więc myślę, że na te informacje trzeba jeszcze chwilę poczekać.
Mhm.
Eee, No, zobaczymy. Słuchaj, to jest inaczej. Wiem, że program jest bardzo dobrze oceniany przez ludzi, którzy są właścicielami tego formatu i wiem, że pod względem jakby takim realizacyjnym i tak dalej, to, to wszystko fajnie wygląda, więc kto wie, może będzie, a może nie będzie. No to różnie. Różne się zdarzały już sytuacje w mojej karierze zawodowej. Były programy, które miały po dwadzieścia i dwadzieścia parę edycji, były programy, które miały po kilka edycji, a były programy, które zrobiliśmy raz, bo z różnych przyczyn, wiesz, to jest też bardzo drogi program, więc też, też trzeba brać to pod uwagę i pytanie, czy, czy jest, czy będzie na to, będzie taka możliwość.
Mhm.
Poza tym to programy, programy się czasem e, e, robi, potem one mają sezon czy dwa sezony przerwy, e, bo to też dobrze im robi, więc, więc nie wiem, nie wiem.
Mhm. To w takim razie trochę nawiążę do tego pytania, e, co byś chciał prowadzić, ale także do You Can Dance. Czy jeżeli byłaby kolejna edycja, chciałbyś ją e, znowu prowadzić?
Jeżeli tylko dostanę takie zapytanie, to na pewno nie odmówię, bo tak jak wspomniałem, no sześć odcinków na żywo programu, który jest programem legendarnym, jest świetnie zrealizowany, z rozmachem. Dzisiaj zresztą to zobaczysz na własne oczy, mam nadzieję, w którym rola prowadzącego, zwłaszcza w tych odcinkach na żywo, jest naprawdę bardzo odpowiedzialna. No to jest to, po co wykonuję tę pracę i, i na tym się przede wszystkim skupiam, a wszystkie inne czynniki zewnętrzne, no to, to są rzeczy, na które ja do końca nie mam wpływu.
Mhm. Mhm. Okej, teraz już trochę zmierzając ku końcowi, ale zahaczę teraz o jurorów tego programu. Co ty sądzisz o tym składzie jurorskim?
E, no, co ja mogę sądzić? To są, to są moje ziomki, no. E, są bardzo wyraziści, charakterystyczni, każdy jest zupełnie inny. E, bez wątpienia mm, są tak obsadzeni, żeby nie zachodzili na siebie za bardzo kompetencjami e, i myślę, że to jest bardzo ważne.
Mhm.
Wiesz, no my się wszyscy tego programu trochę uczymy, nie? No, jego jednak przez dziewięć lat nie było na antenie. Mm, I myślę, że z odcinka na odcinek oni też coraz bardziej mają odwagę, żeby <laughs> odpalić wrotki. Myślę, że dzisiaj będzie kolejny etap, kiedy pokażą pazura i, i mam nadzieję, że te ich oceny z jednej strony dadzą obraz tego, co widzimy, właściwie pozwolą nam uzupełnić o wiedzę merytoryczną to, co zobaczyliśmy, to, co my często laickim okiem próbujemy sobie gdzieś tam wytłumaczyć. No a z drugiej strony też będą na tyle obiektywni, że wyłonią tych, którzy faktycznie zasługują na to, żeby przejść dalej.
To jest też ciekawe, co powiedziałeś, że fajne jest to, że ich kompetencje nie, za, nie nachodzą e, na siebie, że każdy z nich jakby ten inny styl taneczny reprezentuje, bo w, w komentarzach od internautów pojawiają się, wiesz, opinie, że to jury jest wzięte jakby znikąd, że...
No tak, ale to, to jest, to na tej zasadzie to wprowadzenie kogokolwiek, kto nie jest w cudzysłowie celebrytą w danej dziedzinie, e, właściwie powinniśmy cały czas ogrywać wszystko tymi samymi twarzami, tymi samymi osobami.
Mhm.
Już wystarczy, że prowadzący jest już weteranem wojennym i e, przeszedł szlak bojowy dwudziestoparoletni. E, Tu akurat moim zdaniem odświeżenie jury, danie nowych twarzy jest zabiegiem jak najbardziej uzasadnionym. Zwłaszcza, że pamiętajmy, że mamy mm, rewelacyjnego, no, światowej klasy tancerza od tańców towarzyskich, czyli Michała.
Mhm.
Mamy, e, no w ogóle to tylko osoby, które nie mają pojęcia o tej kulturze, kulturze streetowej, hip-hopowej, mogą podważać kompetencje Ryfy. No, Ryfa jest w swoim środowisku e, kompletnym autorytetem. Czego, czego zresztą najlepszym dowodem było to, że wielu młodych, nawet nieco starszych tancerzy, którzy właśnie wywodzili się z tej kultury ulicznej, kultury hip-hopowej, e, często na moje pytanie, po co przyszli do programu, mówili, ja, i czy się nie boją tego, że zostaną skrytykowani, że nie wiem, że, że nie dostaną się dalej.
Mhm.
Oni mówili, że to dla nich nie ma znaczenia, dla nich najważniejsze jest to, żeby zatańczyć przed Ryfą i żeby Ryfa dała im jakieś uwagi. Bo za to, bo to jest, to jest wartość sama w sobie. E, Bartosz, który patrzy na pewne rzeczy z trochę szerszego punktu widzenia, bardziej przez pryzmat samego, samego wyrazu artystycznego i, i pewnego kompletnej, pewnej, pewnej kompleksowej e, inscenizacji, którą widzimy na scenie, czy Mery, która na to patrzy z takiego bardziej właśnie komercyjnego, e, popowego punktu widzenia, jako osoba, która potencjalnie jest, która jest przedstawicielką środowiska, które potencjalnie może potrzebować tancerzy, czyli muzycy, czyli ludzie, którzy robią show.
Mhm.
Więc tu każdy z nich jest po coś. I ja uważam, że a do tego jeszcze w każdym odcinku przecież mamy w tej chwili osoby, które uzupełniają ten skład jurorski jako te, ci jurorzy od zadań specjalnych, ale jednocześnie uczestniczą w, też w ocenach.
Mhm.
No to są, no to nie są osoby przypadkowe. No sam fakt, że Michał Piróg w zeszłym tygodniu zawitał, zresztą nadał e, niezłego wigoru całej tej, e, całym tym dyskusjom panelu jurorskiego, więc to, no to, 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 to jest...
No właśnie.
Program też musi mieć czas na to, żeby zbudować wiarygodność jurorów w odbiorze tych osób, które nas oglądają, które często z tańcem no, nie miały zbyt wiele wspólnego albo, albo oceniały taniec tylko przez pryzmat pewnych celebrytów. Przepraszam, nie chcę nikogo obrażać, bo to słowo ma trochę pejoratywne znaczenie, ale pewnych bardzo znanych osób w środowisku, tane- w środowisku właśnie nie tyle tanecznym, co, co w szerokiej przestrzeni, a w środowisku tanecznym y, y, my mamy naprawdę wiele osób, które zasługują na to, żeby dostały taki zastrzyk i mogły y, popularności, mogły y, dzisiaj y, tą swoją wiedzę i kompetencje przedstawić w naszym programie.
Ja tutaj jeszcze właśnie o Michała Piróga chciałam zahaczyć, bo po jego występie w tym programie te ostatnio media rozpisywały się, że Michał Piróg przyszedł i doszło do pewnej scysji, że on tak dość krytycznie ocenił właśnie obecnych jurorów.
Co? Ale musi być tempo w tym programie, skoro ja tego nie, nie, nie wyłapałem tego.
Nawet nie zauważyłem.
Nie, ja, ja y, on tam coś, oni tam mieli jakieś takie delikatną wymianę zdań z Michałem Danilczukiem, y, ale to raczej były takie kąśliwe uwagi y, z kategorii przyjacielskich, raczej takiego trochę delikatnego y, dowalania się do siebie, ale to raczej nie miało, na, na pewno nie słyszałem, że był jakiś aspekt taki merytoryczny tego.
Mhm. Okej.
No, muszę sobie obejrzeć program jeszcze raz, a oglądałem go, specjalnie chciałem go obejrzeć, bo zastanawiałem się, jak to wyszło. Byłem zachwycony.
Okej.
Świetny. Prowadzący, rewelacyjny, rewelacyjny prowadzący.
Ja mam nadzieję, dzisiaj też będę zachwycona.
Musisz obejrzeć, rewelacyjny prowadzący.
Obejrzę, obejrzę. Dzisiaj na pewno, dzisiaj na pewno obejrzę. Okej, w takim razie zupełnie na koniec takie ciekawe chyba pytanie, bo nie wiem, czy wiesz, ale w minioną niedzielę e, Krzysztof Ibisz w końcu zdecydował się zatańczyć w Tańcu z Gwiazdami. Czy ty już coś o tym słyszałeś?
A nie pękły ekrany?
No, jego taniec y, zaczął zaraz po programie w sumie, już to ludzie w trakcie programu mówili, że to się stanie wiralem i tak to chyba też się stało, bo gdzieś te wszystkie TikToki i tak dalej e, były oblegnięte wręcz e, jego tańcem. Dla, stąd też moje pytanie, czy ty to widziałeś, że w końcu Krzysztof Ibisz zdecydował się na ten krok?
Krzysztof, a tak cię szanowałem. Eee, nie no, Krzysiu, yy, ja od lat śledzę poczynania Krzyśka. To jest mój dobry zawodowy kolega. No, spędziliśmy razem w jednej firmie prawie dwadzieścia lat, a na scenie zawodowo spotykaliśmy się przed kamerami nawet dłużej. Nawet całkiem niedawno się widzieliśmy, e, prywatnie zupełnie, przez przypadek co prawda, ale, ale spędziliśmy ze sobą popołudnie i było bardzo, bardzo miło. Natomiast Krzysiek nie zdradzał mi tajemnicy, że planuje mm, e, rozwinąć swój taneczny kunszt. My pamiętam, jeśli dobrze pamiętam, to on y, próbował tańczyć i nawet miał jakieś tam występy quasi-taneczne w programie Twoja twarz brzmi znajomo, które również się wiralowały, Tak. jako Wierka serdu- Serduszka, tak? To była tak ona się nazywała ta postać. Ja, ja myślę, że to jest, Krzysiek jest tego typu osobowością medialną w Polsce, że co by nie zrobił, co wykracza poza dość sztywne ramy jego wizerunku, to staje się z założenia wydarzeniem, czego mu trochę zazdroszczę, bo, bo na przykład mam wrażenie, że ja musiałbym naprawdę zrobić coś abstrakcyjnego, żeby tak, tak, że tak powiem, wzbudzić kontrowersje. Nie wiem, może dlatego, że częściej przekraczałem pewne granice, chociażby z Piotrkiem Gąsowskim. Więc, e, więc nie no, Krzysiek, gratuluję, naprawdę. Jakby co, to ja głęboko wierzę w to, że będziemy mieli niedługo kolejną edycję You Can Dance. Może byś wpadł jako uczestnik, bo nie ma limitu wieku. Krzysiek, naprawdę, jesteś, to byłoby coś, jakbyś wystąpił w You Can Dance w kolejnej edycji, przyszedł na castingi.
Idealna opcja.
Słuchaj, załatwię ci, że nie musisz przechodzić przez precastingi, więc i tak masz już łatwiej.
Okej, to w takim razie, skoro prowadzący Krzysztof Ibisz zatańczył w Tańcu z Gwiazdami, czy Maciej Dowbor zatańczyłby na przykład na finale e, programu You Can Dance?
E, ale to yy, trudne pytanie. Nie, nie wiem, czy świat jest na to gotowy. A wiesz, Krzysiek zrobił, nie wiem, piętnaście edycji Tańca z Gwiazdami, więc mógł przesiąknąć tą atmosferą. Daj mi zrobić chociaż, nie wiem, dwie edycje You Can Dance'a.
Dobra, to jak będzie druga edycja You Can Dance, wracamy do tematu.
Jesteśmy dogadani.
Okej, okej.
Dobra, ale bliżej finału. Dobra.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dzięki.